Siemka, witajcie bardzo serdecznie. Jest jakaś 6:40. Wiem, że gówno widać zajebiście, ale jest ciemno jak w dupie. I lecimy na busa. I co? Jestem niewyspana, zmęczona, pada. A ja jadę do Warszawki, więc zapraszam na vloga. Potem będzie więcej widać, obiecuję.
No i jak się poranek zaczął słabo, tak tutaj widzicie moją niezadowoloną minę, ponieważ staliśmy w Katowicach jakąś prawie godzinę, gdzieś około 40 ponad minut, z opóźnieniem pociągu, więc ja sobie tutaj tak niezadowolona na Was <laughs> patrzę i czekam, aż odjedzie mi pociąg. Takie przygody tylko z Magdaleną. Tutaj widzicie stację w Katowicach. No i co? I nareszcie ruszyliśmy. W całej Polsce śnieg, tylko nie na moim kochanym Śląsku.
Więc witam bardzo serdecznie, już na miejscu dotarłam jakimś cudem, naprawdę jakby było dramatycznie. I co? I mój cel podróży, bo teraz się ktoś pyta, ale Magda, dlaczego w ogóle tu jesteś, po co jakby? Jestem tu po to, odwiedzam. Witajcie bardzo serdecznie.
Witam bardzo serdecznie.
Odwiedzam mojego serdecznego przyjaciela. On tworzy te miniaturki, które wszystkie są, bo ja nie mam takich zdolności <laughs> graficznych i w ogóle mam za krótką rękę, więc jakby totalnie nie jestem przygotowana, bo ja tak na początku to nie było żadnych planów, żeby nagrywać, a tak sobie pomyślałam, a no dobra, no niech będzie. Muszę przełamać wstyd, bo się tak wstydzę. Ała, dostałam śnieżynkę w oko! Jakby za każdym razem.
Tak, bo dzisiaj w Warszawie pada śnieg, także mamy cudowny vibik śniegu. Jesteśmy nad schodkami, nad Wisłą.
No, u mnie generalnie jest, nie wiem, deszcz i chlapa totalna, więc do dupy. Ale no, jest fajnie i dotarłam i się bardzo cieszę i czekajcie, ten jakby będzie coś ciekawego, obiecuję. Znaczy nie wiem, ale mam nadzieję.
Będą atrakcje.
Witam Was ponownie bardzo serdecznie. Widzimy tu piękny tunel z miłośnicy tunelu. <laughs> Bardzo serdecznie proszę w komentarzach znać. Jedziemy teraz na śniadanko i za chwilkę Wam pokażę, co zamówimy. No i co? Let's go. Czekamy sobie na transport. Wypowiedz się na ten temat.
Jedziemy teraz metrem dwójeczką. No, dobrze, nie będziemy patrzeć.
<laughs>
Jedziemy sobie teraz dwójeczką, będziemy się przesiadać na M1 na Świętokrzyskiej. Metro super sprawa, jak się już ogarnie, to jest fajnie, ale na początku może się zgubić.
O, sorry.
Mówię to z autopsji, już się zgubiłem raz w metrze.
A ja nie mówię z autopsji, mieszkam na Śląsku, u nas kopalnie to codzienność.
Nie, ale metro bardzo fajne, przyjemne. Polecamy metro.
Drwal!
O tak, i będziemy jeszcze robić, robimy dzisiaj zamówienie na Drwala, bo wyszedł w środę, dzisiaj jest piąteczek, więc jesteśmy już i tak 2 dni spóźnieni, ale dzisiaj leci Drwalik. Pierwszy raz.
+1. Ej, w ogóle totalnie nie wiem, jak ten kadr wyjdzie. Jakby jak on wychodzi.
<laughs> Masz sobie twarz.
O, teraz jest dobrze, teraz jest dobrze.
No, ej, to czyli cały jest nagrany tak, że moja twarz jest mniej więcej tak, więc wybaczcie, nie przestraszcie się, jak wyglądam.
Git, tylko musisz patrzeć w kamerę, bo ty patrzysz na górę.
Jo.
Nie, ale teraz jest bardzo blisko, ale jest w porządku.
<laughs> Mam krótką rękę w ogóle.
<laughs> Może ci wezmę, o.
Ja totalnie mam krótką rękę. No i co? I w ogóle porzuciłam tutaj mój tobołek.
Outfit check zrób. Outfit check.
Ja totalnie nie jestem, ale mi powiewa. W ogóle ja totalnie nie... God damn it, proszę, nie wiatr we mnie. Ja totalnie nie jestem jakaś taka, nie wiem, modowa, więc ubrałam jakieś pierwsze lepsze spodnie z house'a, plus ta, to bluzka czy kurtka?
<laughs>
Pojedzie, Boże, wieje mi dlatego. Dobra, lecimy.
No i witam Was bardzo serdecznie, tu jestem ja i jesteśmy na takim mini evencie Netflixa, gdzie Netflix przerobił kawiarnię na premierę serialu Wednesday, więc generalnie był mega fajny klimat, menu było tak jakby dostosowane, w sensie jakby było wszystko dostosowane pod ten serial, na stole leżała taka wielka trumna, były witraże i w ogóle no był mega klimat i zapraszam Was bardzo serdecznie do oglądania.
Dobra, mogę jakąś chusteczkę? I teraz pewnie się wyleje tutaj. Nagrywasz to?
Tak. Ja to być takim pewnym ruchem.
Nie, ja nie umiem.
Fun fact.
No jak widzieliście, jestem pierdołą i nawet mleka do kawy nie umiem nalać, masakra, wiocha po prostu fest. No ale co wam mogę powiedzieć? Mogę wam powiedzieć, że było mega klimatycznie, jedzonko było mega smaczne, a po samej kawiarni przechodziła taka pani przebrana za Wednesday. Jej wam niestety nie nagrałam, bo jakoś tak spanikowałam, wstydziłam się. I'm so sorry, ale ja jestem w tym nowa. Musicie mi wybaczyć i dać się czas wprawić w te vlogi. Obiecuję, że będą super. No, a i mam nadzieję, że takie mini pokazanie właśnie tej kawiarni od środka wam się podoba i naprawdę, uwierzcie mi, było mega klimatycznie i bardzo, bardzo fajno.
Nagrywania.
Musisz, jesteś youtuberką.
Stresuję się, wstydzę, proszę.
Wednesday.
Magda.
<laughs>
I tutaj już zmierzaliśmy na drwala, którego ja pierdoła Magda vlogerka zapomniała wam nagrać niestety, ale nie zapomniała nagrać, jak padał śnieg, więc tak, że są rzeczy ważne i ważniejsze. Tutaj macie nasz polski Manhattan, czytajcie Pałac Kultury, nie wiem, whatever. <laughs> No i tutaj tyle osób wracało ze mną do Katowic. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za tego vloga. Pociąg był znowu opóźniony o godzinę. Pa!